Uważasz się za twórcę treści albo zamierzasz nim zostać? No to pytanie do Ciebie. Czym jest NVIDIA Studio? Teraz odpowiadasz. trzy, dwa, jeden. Jeżeli powiedziałeś, że to sterownik dla kart graficznych NVIDIA, to policz sobie pół punktu. A to w istocie nawet nie ćwierć tego, czym jest NVIDIA Studio. To nie tylko sterownik przygotowany z myślą o stabilności i wydajności w aplikacjach kreatywnych, ale to cały ekosystem, cała platforma sprzętowa. Jej sercem oczywiście jest układ graficzny NVIDIA GeForce R T X serii NVIDIA GeForce R T X pięćdziesiąt na czele, ale to również obietnica, że sprzęt oznaczony NVIDIA Studio faktycznie będzie rewelacyjnie sprawdzać się w zastosowaniach kreatywnych. Przykładowo laptopy NVIDIA Studio będą miały odpowiedniej klasy matryce oraz adekwatną moc reszty podzespołów, aby po ich zakupie wykorzystać pełen potencjał NVIDIA GeForce R T X serii pięćdziesiąt w aplikacjach takich jak DaVinci Resolve czy Blender. W tym ostatnim za sprawą dedykowanego dla kart NVIDIA GeForce R T X silnika OptiX uzyskujemy kilkukrotnie szybsze renderowanie, a do tego płynny podgląd w viewportach nawet z aktywnym śledzeniem promieni, które też zostaje sprawnie odszumione na kartach NVIDIA. NVIDIA Studio to również cały pakiet narzędzi, które wspomagają pracę twórcy, począwszy od tak niepozornego narzędzia jak NVIDIA Broadcast, które poprawia jakość waszego strumieniowania, poprzez NVIDIA Canvas, który możecie tworzyć z pomocą A I oczywiście przepiękne obrazy, aż po NVIDIA R T X Remix, zatem pakiet narzędzi, z pomocą których możecie transformować starsze gry do poziomu oprawy, jakiego nadal wiele współczesnych gier nie potrafi osiągnąć. Do tego wszystkie te narzędzia są bajecznie proste w obsłudze i oczywiście całkowicie darmowe. Nie można też zapomnieć o tym, jak szybkie są karty NVIDIA GeForce R T X w aplikacjach korzystających z obliczeń A I, zwłaszcza seria NVIDIA GeForce R T X pięćdziesiąt, w której dodano sprzętowe wsparcie dla obliczeń z precyzją F P cztery, co pozwala nawet na sprzęcie mobilnym sprawnie operować na ogromnych modelach A I do generowania obrazów czy też filmów. Także pamiętaj, NVIDIA Studio to znacznie więcej niż sam najlepszy sterownik graficzny dla twórców treści. To cały świat optymalizacji i znacznie wyższej jakości, który sprawia, że już bazowo rewelacyjne w tym przypadku karty graficzne NVIDIA GeForce R T X serii pięćdziesiąt oraz laptopy w takie karty wyposażone stają się praktycznie jedynym słusznym wyborem dla ambitnych twórców treści. Więcej informacji o platformie NVIDIA Studio znajdziesz pod linkiem w opisie filmu.